Siemano ludzie, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale z bohaterów Overwatch. Dziś to, o co mnie prosiliście, przed czym się wzmagałem, bo nie jestem dobrym snajperem, to nie jest postać, którą pewnie będę kiedykolwiek mainował i nie... Ale jak już robię, to robić wszystko. Nie obraźcie się na mojego aima. Więc tak. Dziś na warsztat bierzemy trupią wdowę. Jest doskonałą i cierpliwą zabójczynią. Oczywiście, tak jak już wspomniałem, jest snajperem, nie odczuwającym w ogóle cienia skruchy. Ponoć jak jeszcze była w cywilu, to nasza bohaterka była żoną jednego z agenta Overwatch, Gerarda Lacroix, jakoś tak to się czyta. Po kilku nieudanych próbach wyeliminowania Gerarda, Szpon zainteresował się jego żoną, Amelią, czyli naszą wdową. No i porwali ją i poddali intensywnemu procesowi przeprogramowania neuronalnego. Złamali ją, odebrali wolną wolę, stłumili osobowość i zaprogramowali jako nieświadomego agenta gotowego przystąpić do akcji na dany znak. Kiedy agenci Overwatch odnaleźli ją w końcu całą i zdrową, jak się wydawało, i uwolnili, powróciła do normalnego życia u boku męża. Dwa tygodnie później zamordowała Gerarda we śnie. No i potem wróciła do Szponu, gdzie wykonywała dla nich różnego rodzaju misje. I co? Podstawową bronią naszej wdowy jest pocałunek wdowy. Uniwersalny karabin snajperski doskonale nadaje się do eliminacji odległościowych celów. Jeżeli cel zbliża się na średni zasięg, karabin snajperski można przełączyć w pełny tryb automatyczny. Tak prezentuje się oczywiście tryb automatyczny, a pod prawym klawiszem jest to tryb snajperski. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego raz zabijam na hita, a tu strzał w głowę na przykład zostawił odrobinę życia. Podczas przycelowania widnieje na celowniku pasek mocy. No i od niego jest uzależnione, jaka siła będzie danego strzału.
Oczywiście najtrudniejsze, co można zrobić, to jest, zresztą tak słodziaka się zdobywa dla trupiej wdowy, jest to pocałunek z wyskoku. Może mi się uda? Nie. To nie są moje buty. No ale to, co widzieliście, co właśnie pomaga do zrobieniu tego challenge'u, jest to kotwica. Trupia wdowa potrafi wystrzelić linę, którą potrafi dostać się na wyższe... O, udało się. Na wyższe poziomy. No i stamtąd oczywiście eliminować wrogów, pozostając daleko od ich zasięgu. Drugą zdolnością naszej bohaterki jest jadowita mina. No w sumie jak pająk. Może wystrzelić minę, która gdy przeciwnik do niej się zbliży, wybucha, zatruwając naszego przeciwnika, pozwalając na podglądanie go, jak jest na przykład pod ścianą, no i oczywiście łatwiejsze go wyeliminowanie. No. Co do super zdolności, można ją nazwać jako taktyczny wallhack. Nazywa się Intrawizja. No ale wszyscy na nią mówią wallhack. No i jak widzicie, w tym momencie wszyscy nasi sojusznicy widzą każdego przeciwnika przez ściany, wiedzą, gdzie się znajduje. Nie wiem, jak to dokładnie działa z Sombrą. Wiem, że jak użyta zostanie intrawizja, to w tym momencie nasz wskaźnik ten wykrycia cały czas się świeci jako wykryto, więc w sumie nigdy nie widziałem Sombry przy włączonej intrawizji. Może kiedyś mi się uda, ale to na razie wam nie powiem niestety, jak to wygląda. Czy jest widoczna, czy nie jest widoczna. No, oczywiście taki hak, gdy się naładuje, jest w stanie też nam uratować oczywiście życie. Bo spadając możemy go No mi się nie udało tym razem. Możemy go wystrzelić w stronę ściany i jednocześnie możemy się złapać i uratować na przykład. O.
Nie wiem, może jak z wami poćwiczę, to ten mój aim zrobi się lepszy. No. Dobra, to omówiliśmy trochę tą trupią wdowę. Co nam jeszcze zostało? A, omówić, gdzie jest przydatna. No na pewno jest przydatna przy obronie punktu, bo w tym przypadku jej zdolność atakowania przeciwników, DPS-ów innych, czy też z wyższej właśnie wysokości, jest na pewno bardzo przydatna. No, ja bym zbytnio jej na kontrolę ładunku nie brał, ponieważ podczas kontroli ładunku trzeba się przemieszczać. O, ale to by było na tyle. Zaraz przejdziemy do podsumowania w gierce. No to jesteśmy na Ilios. Będziemy atakować latarnię morską. No i zobaczymy, jak tam ten moje zdolności.
Mówię, mój aim jest porażką.
Nikt się nie ukryje przed
O Jezu. No. Mówię, moja zdolność gry tą postacią jest bardzo mała. Muszę dużo, dużo ćwiczyć.
Mówię, mój aim jest masakryczny. Nie jestem w stanie wykrzesać z tej postaci dużo. Trzeba się po prostu ustawić gdzieś wyżej i robić, co się da. Choć ten mecz może trwać i trwać. Kurde, widzicie? Uff, jakimś cudem. O Jezu, jak dostałem.
O Jezu, to nasz.
Nikt się nie ukryje przed obliczem.
O! Jak ja ogoń po gotowności. Potrzebuję heala.
Nikt się nie ukryje przed obliczem.
Jakimś cudem się udało, mam nadzieję, że wam się podobało. A ja żegnam się z wami, cześć, czołem, na razie i hej!